Rzeczy, bez których nie możemy żyć.
Mój telefon, ale to jest oczywiste.
Dałaś telefon do
Nie. Znaczy ja tak, jestem uzależniona, ale ty też byś dała?
<laughs> Ja nie wiem. Ja tylko dlatego, że uprawiam pracę teraz na telefonie.
Ja dałam takie
Znaczy, no nie zarabiam nic z tego, ale to jest moja jakby praca, tak?
07, zgłoś się.
Rzeczy, bez których nie możemy żyć.
Coś do malowania brwi. Nie muszę mieć całego make-upu, ale brwi przez to, że ich nie mam, to ja muszę cały czas malować.
Serio?
Ja codziennie maluję brwi.
Serio?
Tak. Wyobraź sobie, że ja tak wyglądam.
Na pewno.
Możesz mi teraz usunąć brwi na chwilę? W tym momencie, czy tak to wyglądam dobrze? Nie.
Świetnie wyglądasz.
Jakaś cień, pomada.
Jakaś cień. Rzeczy, bez których nie możemy żyć. No to pójdę w to samo i moją, wiesz co to jest, śminka, ne, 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 ne.
Błyszczyk. Da, da, da. Szminka, no.
Jestem pewna, że w każdej kurtce, w każdej kieszeni mam jakiś błyszczyk, tudzież szminkę.
Minimum po dwie.
To jest mój mały koszyczek.
Koszyk na zakupy, 2 kilo ziemniaków by tu zmieścił. Ale patrzcie, jak fancy z bryloczkiem.
No jak?
Tyle masz kurtek?
<laughs> Mam tutaj 4 kurtki.
Ja mam tylko jedną kurtkę.
To są te wywieszone, używalne ostatnio.
Sprawdźmy.
<gasps> O lol!
O Boże!
Moje zaklepuję!
Nie!
To sobie możesz zacząć. A to ciasteczko jest.
Nie chcę, ja chcę...
Ja nie, to moje jest.
Czekaj, przerwa.
Przerwa w ogóle, bo znaleźliśmy ciastka.
Nie, bo ja znalazłam, znalezione, nie kradzione, a nie możesz tak się zachowywać.
Nie, ja tego nie jadłam w ogóle. To jest Rossmann. Czy ty byłaś w Rossmannie?
No ale to...
To ja byłam w Rossmannie. <laughs> Boże, ale...
Mam!
To daj mi to ciastko chociaż w ogóle.
O Jezu, połamałam.
Boże!
W sumie fajna zabawa. Możemy zmienić ten filmik.
Szukanie? Tak, co mam w kieszeni?
Co mam w kurtkach? Aha.
Zmieniamy. Co mamy w kieszeniach?
Lip balm.
Mhm, polecam.
Okej, pierwsza kurtka zgadza się.
Ja. O. <laughs>
50 pensów. Ma, zgadza się.
O, to jest moja ulubiona! 50 pików, takimi pieniędzmi płacimy za swoje usługi.
Kolejna. O, guma, mogę jedną?
O, moje spinki, fajnie. <laughs> Co mam?
O! Potwierdzam, ma błyszczyk tylko tutaj taki, że paluchem się wkłada.
Niehigieniczny. Kurtka numer 4.
Czekajcie.
O, kolejne spinki.
O, szoka masz!
Wow!
Patrzcie, co ma!
Co ty w ogóle wszystko do kieszeni <laughs> pakujesz w ogóle?
Bo to jest taki tego typu filmik właśnie.
<laughs> Nie sądzę, że to jest tego typu filmik w ogóle.
Znalezione, nie kradzione.
O, to ten taki ostatnio wyciągnęłam. Dziękuję. To by było na tyle w tym TikToku. <laughs> Do widzenia, żegnamy. Dajcie znać, co wy macie w kieszeni, w kurtce.
A tak, no fajnie było. A co ja mam w spodniach w kieszeni?
Moje 50 pików.
50 pensów i szoka.
To nie szok w ogóle. To jest szok.
A, ciastko, a to kiedy ja to wsadziłam do kieszeni? <laughs> Już nawet to kleptomania, nawet nie wiem kiedy.
O Jezus.
Dziękujemy, pa.
Pa.